Zaczynamy z Ustrzyk Górnych. Czeka nas 4 godziny trasy na Połoninę Caryńską. Idziemy tą samą trasą i tą samą będziemy wracać. Za Wołosatym zaczynamy taką bardzo wąską ścieżką i rosną jakieś zieloności, które nas smagają po łydkach, między innymi pokrzywy. Troszkę błotka dzisiaj, trochę kładki i potem znów błotko i zaczyna się szerzej. Także kończyło się błotko, idziemy przez taką łąkę, tu jest słonecznie i widać już tutaj górki i tu już jest sucho. I tutaj mamy na wejściu drzewka leszczynowe i bukowe i wchodzi się w taki fajny cień duże drzewa. Już. W tym lesie podejście jest dość strome, jak dla mnie, jak ja nie ćwiczę, nie trenuję, to jest dosyć forsowne. Potem jest chwileczka wytchnienia, bo idziemy po takim równiejszym. O, tu za chatką takie są kamienie. Schody są coraz bardziej strome i się ciężko wchodzi, a ci co schodzą <laughs> mówią, że jeszcze gorzej się schodzi. Zostało nam godzina do Połoniny. Idziemy takimi łopianami.
Tak będzie.
Wyszliśmy spoza linii drzew. To za nami. A to co przed nami? Na razie.
Połonina. To mówiłam ja.
Poszliśmy do takiego świerku. I już tu tak widoczki są ładne. Kawałek, tam widzę, że są schodki. Także mam nadzieję, że damy radę. Został ostatni kawałek po kamyczkach. Emil już tam. Ja tak nagram jeszcze dookoła widoki, a potem jeszcze nagram, a potem na górze.
Zresztą aż tak źle to się wczoraj nie